Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Dzisiaj już od samego rana żar leje się z nieba przez zasłonięte okna. Czuję, że aż okno parzy. Także mam nadzieję, że dzisiaj ten dzień będziecie mogli przeżyć z energią, ale też spokojnie i starając się przebywać jak najwięcej w cieniu i jak najwięcej pijąc wodę. Dbajcie o siebie, szczególnie dzisiaj, bo dzisiaj mają być bardzo wysokie temperatury, dlatego bardzo, bardzo uważajcie na siebie. A ja korzystając z tego, że jest poranek, pomimo że jest już bardzo gorąco, ale wspomagam się trochę wiatrakiem, staram się wykonać moją gimnastykę i bardzo serdecznie Was do tego również zachęcam, bo z całą pewnością poranek, zwłaszcza w takie gorące dni, jest do tego najlepszy. Wieczory nie przynoszą jeszcze aż takiej ulgi. Także jeżeli tylko znajdziecie małą chwileczkę, to jeszcze jest na to troszeczkę czasu, pomimo że już pogoda stara się zrobić nam tropik. Myślę, że można chwileczkę sobie jeszcze poćwiczyć. Także poświęcamy teraz małe pół godzinki na to, żeby skupić się tylko i wyłącznie na swoim ciele. Oczywiście uwzględniając warunki pogodowe dzisiaj i dzisiaj ze szczególną uwagą starajcie się przyglądać swojemu ciału i temu, jak się czujecie podczas gimnastyki i jeżeli tylko poczujecie, że jest zbyt intensywnie lub za dużo, to odpuszczajcie, pozwalajcie sobie na to, żeby częściej odpoczywać, żeby dawać sobie wytchnienie, bo najważniejsze jest to, żeby ciało poczuło się dobrze w tej gimnastyce, a nie to, żeby na siłę i ponad swoje siły wykonywać tyle, ile jest zalecane w instrukcji. Także zwracamy szczególną uwagę na ciało, skupiamy się na sobie, skupiamy się na oddechu, oddychamy dzisiaj bardzo świadomie, bo ten oddech dzisiaj będzie nam bardzo potrzebny, żeby uspokajać i chłodzić nasze ciało. Koniecznie pijemy wodę i będę o tym przypominała po każdym ćwiczeniu. A co ćwiczymy? Pięć ćwiczeń, które zostały opracowane tak, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, żeby uruchomić jak najwięcej partii mięśni, żebyśmy mogli jak najdłużej być sprawni, młodzi i piękni, nawet przy tak gorących temperaturach. Dlatego już teraz oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem świadoma każdego mojego ruchu. Jestem świadoma każdego mojego ruchu i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu na spokojnie i z wielką uważnością. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała do przodu, odblokuj kolana i połóż sobie dłonie na brzuchu. I wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby napełniały brzuch, żeby wtłoczyły to powietrze właśnie tu, gdzie znajdują się Twoje dłonie. W tym momencie brzuch napełnia się jak balonik.
Chwilę wytrzymaj i powoli, wypuszczając powietrze, rozluźniaj mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Wyciągnij się w górę, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi. W prawą stronę zgodnie z instrukcją, chociaż ja przez jakiś czas będę wykonywała to w drugą stronę. I utrzymując wzrok cały czas na tym jednym punkcie, aż do momentu, kiedy ciało się obróci maksymalnie, dopiero wtedy odwracamy głowę, wracając na ten jeden punkt i rozkładamy ręce, żeby utrzymać równowagę. I przytrzymując mięśnie brzucha zaczynamy. Kręcimy się w prawą stronę, oddychając z uśmiechem. Wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej. Skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. I kiedy już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Łyk wody. Do drugiego rytuału połóż się na plecach, przyklejając kręgosłup do maty. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Palce stóp są zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się na podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech.
Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok, podnieś powoli za pomocą rąk i popij wodę. Do trzeciego rytuału uklęknij, rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj sobie dłonie o pośladki. Spuść głowę w dół i na wdech. Unieś głowę, wepchnij klatkę piersiową w przód, ściągając do siebie łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Biodra pozostają w tej samej pozycji cały czas. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem.
Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Pokręć głową, rozluźnij kark. Pokręć ramionami. Łyk wody. I usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie lekko na zewnątrz, a dłonie są skierowane do przodu. I spuść głowę w dół. A na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę, naprężając wszystkie mięśnie. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Jestem świadoma każdego mojego oddechu. Wydech.
Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, rozluźniając nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Nogi rozstaw na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji możesz oprzeć sobie ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki. Unieś do góry głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech przenieś mocno do góry pośladki, naprężając nogi i plecy. Wersja trudniejsza, oprzyj dłonie o matę. Przy klatce piersiowej unieś głowę i całe ciało nad matę. Możesz ewentualnie pozostawić kolana, żeby było prościej. I na wdech przenieś pośladki w górę. Skieruj łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia. Kolana są lekko ugięte, broda dąży do mostka i mocno dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Jestem świadoma każdego mojego ruchu. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech.
jedenaście,
Wydech.
dwanaście,
Wydech.
trzynaście,
Wydech.
czternaście,
Wydech.
piętnaście,
Wydech.
szesnaście,
Wydech.
siedemnaście,
Wydech.
osiemnaście,
Wydech.
dziewiętnaście,
Wydech.
dwadzieścia
Wydech.
i dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi wyprostowane, ręce oparte na łokciach, luźno ramiona, palce stóp zadarte mocno do góry i pracuje jedna noga, uginając się i wracając z powrotem na miejsce. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie, pamiętając, żeby palce obu stóp były mocno zadarte. I zmiana nóg. Wdech i wydech.
Rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Postaraj się wytrzymać w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj mocno pośladki, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Uśmiechaj się i oddychaj. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie, pozwól ciału się odprężyć. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy i przez chwilę poczuj, jak oddech przepływa przez całe Twoje ciało, pozwalając mięśniom puścić napięcie. Po kolei rozluźniaj najpierw stopy, łydki, Uda, pośladki, rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark i głowę. Rozluźnij mięśnie twarzy, zwłaszcza czoło. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I oddychaj. Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę i na koniec chwila dla mięśni twarzy.
Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, ściągnięte w dół, łopatki, ramion też pilnujemy, żeby nie uciekały nam do góry. Poćwiczymy mięśnie wokół ust, będziemy język dzisiaj ćwiczyć. I w tym ćwiczeniu wystawiamy język najdalej jak tylko można, zaginając jego czubek do góry. I będziemy tym językiem wykonywali ruchy jak wycieraczki w samochodzie, starając się przejeżdżać nimi tak, jakbyśmy chcieli oblizywać górną wargę, ale tego nie robimy, tylko język przejeżdża czubkiem odrobinę nad tą górną wargą. I takich ruchów wykonujemy dziesięć w każdą stronę. Oddychamy cały czas i wystawiając język zaczynamy. Rozluźnij. Powinny boleć mięśnie. Jeżeli nie bolą, to znaczy, że trzeba mocniej wystawić język albo jeszcze bardziej go zagiąć. Druga seria. I rozluźnij. Wdech, wydech i ostatni raz. Rozluźnij. Poruszaj ustami, popij wodę. I na tym kończymy naszą gimnastykę w ten upalny poranek. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia, pomimo takiej pogody. Ja bardzo lubię słoneczną pogodę, także cieszę się na to, że można korzystać ze słońca. A jeżeli macie ochotę popracować nad swoimi emocjami w ciele, to zapraszam Was dziś wieczorem o godzinie dwudziestej na taniec terapeutyczny online. Szczegóły znajdziecie w opisie do tego filmu. Pozdrawiam Was i do zobaczenia jutro.